Witajcie serdecznie, kochani. Dziś o zmorze wszystkich sprzedawców, czyli o reakcji klienta na początku rozmowy. Proszę mi wysłać ofertę na maila. Zapraszam Was serdecznie. Ja celowo na początku tego nagrania nie użyłem słowa obiekcja, dlatego że ja uważam, że reakcja klienta proszę mi wysłać ofertę na maila na początku rozmowy nie jest w żadnym wypadku obiekcją klienta. Jest to zwykła reakcja, która może wynikać z wielu przyczyn. Po prostu klient może nie chcieć z nami rozmawiać, bo być może nieumiejętnie weszliśmy do tej rozmowy, o czym zaraz tutaj mignie nagranie, które kiedyś zrobiłem, czyli jak wchodzić umiejętnie do rozmowy, żeby klient nie rzucał słuchawką. Być może rozmawiamy z niewłaściwą osobą, a być może klient po prostu nie ma ochoty z nami rozmawiać. I tutaj oczywiście mamy dwie szkoły, czyli są, jest jak gdyby ta szkoła pierwsza, która mówi o tym, ja wysyłam klientowi oferty, bo później klient sam decyduje, czy chce, czy nie chce. No i jeżeli chce, wraca do mnie jako ciepły lead. No i jest szkoła druga, która nie odpuszcza, jest to moja szkoła, którą ja serdecznie pozdrawiam. Dlaczego? Dlatego, że ta pierwsza droga no, jest taką drogą trochę na skróty i bierzmy pod uwagę jedną rzecz, że jaka jest konwersja z takich działań? Ile tak faktycznie klientów, którzy mówią, proszę mi wysłać ofertę na maila i słyszą od handlowców, dobrze, ja już przesyłam. Jaka jest z tego zwrotka? Moim zdaniem jest ona bardzo mała. Zresztą też wynika to z wielu, wielu badań, które przeprowadziliśmy w moich zespołach, co faktycznie dzieje się po takim wysłaniu oferty do klienta na maila. Zatem co zrobić? Oczywiście pamiętajmy, że technika, którą za chwilę Wam podsunę, nie daje stuprocentowej skuteczności, ale na pewno zwiększa. Co my robimy w takich sytuacjach? Jeżeli mam dobrze sprofilowanego klienta, właśnie to jest warunek, że wiem, że rozmawiam z odpowiednią osobą. O nagraniu, jak rozpoznać osobę w firmie, o trójpodziale władzy też zrobiłem osobne nagranie, też pewnie zaraz gdzieś tu mignie. Jeżeli wiem, że rozmawiam z odpowiednią osobą i ta osoba mówi do mnie, e, proszę mi wysłać ofertę na maila, albo jeszcze co gorsza, proszę mi wysłać ofertę na maila, jak będziemy zainteresowani, to my się odezwiemy. W tej sytuacji pod żadnym pozorem nie godzę się na wysyłanie od razu maila, tylko mówię coś w stylu: Panie Marku, ja bardzo chętnie przyślę do Pana maila z moją propozycją, która będzie spersonalizowana dla Pana, ale żebym mógł przygotować jak najlepszą propozycję dla Was, potrzebuję zadać Panu kilka pytań i pozwoli Pan, że je zadam. W ten sposób uzyskuję od klienta zobowiązanie, że mogę kontynuować tą rozmowę. Mogę oczywiście to powiedzieć w inny sposób. Panie Marku, z chęcią przyślę do Pana maila, jednak zadam Panu kilka pytań, zobaczymy tylko, czy, czy pasujemy do siebie, czy my jesteśmy w stanie Panu pomóc i jeżeli tak, z chęcią przyślę do Pana moją propozycję mailową. Zauważ, że ja nie używam słowa oferta, ja zresztą odradzam, żeby w ogóle używać to słowo w sprzedaży i klient, który w pewnym stopniu godzi się na to, żeby kontynuować ze mną rozmowę. Oczywiście to ode mnie zależy, czy ten klient dalej będzie chciał tą rozmowę kontynuować, bo to wszystko wynika z tego, jakie ja mu pytania będę zadawał. Ale jeżeli się godzi, to mam dużo większą łatwość w tym, jak go będę follow-upował. No bo mogę zaplanować z klientem jakieś działanie, mam też punkt odniesienia, czyli propozycję, którą przesłałem do mojego klienta i mogę z klientem działać dalej, czyli innymi słowy mogę klientowi sprzedać. Natomiast jeżeli wysyłam mu od razu ofertę, no niestety, ale ja wiem, jaka jest konwersja, jest ona bardzo niska tych klientów, którzy się odezwą. Ja wiem, że klient może czasem potrzebować naszej usługi i akurat bam, będzie nasz mail. Natomiast odpowiedz sobie na jedno pytanie. Jak wygląda Twoja skrzynka mailowa? Ile masz tam maili zalegających, których nigdy nie przeczytałeś albo które leżą gdzieś w spamie? No właśnie. Dlatego zalecam Ci, żebyś zaangażował klienta w rozmowę i dopiero po tej rozmowie przysłał mu swoją propozycję, a następnie zaplanował jakieś działanie follow-upujące. Ja jestem ciekaw, jakie Wy macie techniki, jak radzicie sobie właśnie w sytuacji, w której klient mówi na początku rozmowy, proszę mi wysłać ofertę na maila. Jesteście z tej pierwszej czy z tej drugiej szkoły, a jeżeli z tej drugiej, no to jak sobie z tym radzicie? Podzielcie się proszę ze mną w komentarzu, będę Wam bardzo wdzięczny. I tymczasem widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło. Cześć!